Witam Was bardzo serdecznie na kanale Zrób To Sam. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak można zrobić anioła z papierowej wikliny. Do tego będą nam potrzebne skręcone już wcześniej rurki z gazety, stożek, klej na gorąco, styropianowa kulka, nożyczki, wełna oraz drut. Wyplatanie anioła zaczynam od dołu. Biorę 4 rurki, krzyżuję je ze sobą, tak żeby odległości między rurkami były identyczne. Na to stawiam stożek, przyciskam, biorę kolejną rurkę, wkładam pod jedną z tych tu na dole i zaczynam zaplatać na zakładkę. Czyli tą zaginam na rurkę obok do góry. Teraz drugą również zaginam, trzecia i tak po kolei dookoła. Jak widzicie, teraz wyplatanie idzie znacznie szybciej. Gdy rurki nam się kończą, wystarczy je przedłużyć. Stożek mam już prawie cały wypleciony, więc teraz obcinam dolne rurki. Delikatnie wyciągam stożek, natomiast te końcówki skracam i będę podklejać je klejem na gorąco.
Końcówki mam już podklejone. Teraz zabieram się za wyplatanie głowy anioła. Biorę moją styropianową kulkę, wkładam ją tu do środka. I teraz tak, biorę wszystkie rurki do góry i wybieram sobie dwie rurki, którymi będę wyplatać głowę splotem ósemkowym. Tak, te dwie rurki zostawiam, natomiast te wszystkie idą do góry i zaczynam wyplatać naprzemiennie i zakręcam. Moja styropianowa kulka była trochę za mała, więc powiększyłam ją, owijając w białe kartki. Zbliżam się do końca wyplatania głowy. Ucinam te oto rurki pionowe i staram się ładnie zapleść wykończenie. Mam już w sumie wypleciony cały czubek, więc teraz obcinam wszystko do samego końca.
I tu po kolei przyklejam wszystkie klejem na gorąco. Aplikuję klej i po kolei jedna na drugą rurkę przyklejam. Tak, żeby to zakończenie było estetyczne. Tak na razie wygląda mój anioł. Teraz zabieram się za robienie rąk. Biorę dwie rurki, złączam je ze sobą. Nakładam odrobinę kleju na gorąco, tak żeby je skleić, oraz na górną rurkę i na klej nakładam kolejną rurkę. Klej jest już twardy i zaczynam owijać tą trzecią rurką moje dwie wcześniej sklejone. Gdy mam już odpowiednią długość rąk, sklejam końcówkę klejem na gorąco oraz obcinam rurki. I tak na razie wyglądają ręce anioła. Ręce anioła możecie przykleić z tyłu klejem na gorąco, bądź przełożyć przez jedną rurkę. Więc ja sobie wyznaczam przód mojego anioła i odwracam i będę przekładać przez jedną rurkę. Podważam jedną rurkę i przekładam ręce.
Przechodzę teraz do kolejnego etapu. Będę wykonywać skrzydła. Aby wykonać jedno skrzydło, potrzebujemy jeden dłuższy drut, drugi krótszy oraz rurki. Przetykam obydwa druty przez rurki. Obydwa druty mam już wetknięte w rurki. Teraz biorę ten dłuższy drut i formuję go w kształt skrzydła. Przymierzam. Dobrze, teraz biorę ten drugi. Tu, gdzie się drut kończy, bo drut wszedł tylko do połowy, zawijam rurkę na czubku mojego skrzydła. Końcówki mogę na razie sobie zawinąć czymś, żeby mi się nie rozchodziło. Teraz biorę kolejną rurkę, nakładam odrobinę kleju tu w środek, wkładam tu rurkę i zaciskam. I zaczynam wyplatać naprzemiennie. Tu rurkę zaginam, wchodzi ona do środka, przez środek i tu na dół. Rurkę zaginam, wchodzi ona do środka, pod środkiem i tu zawraca.
Zbliżam się już do końca. Przy samym końcu zawijam tą jedną rurką wszystkie rurki, wszystkie te końcówki. Nadmiar końcówek, te, które są bez druta, obcinam i zawijam dalej. Obcinam końcówkę z drutem i znowu zawijam dalej. I teraz nakładam klej na gorąco i sklejam. Uważajcie przy pracy z klejem, żeby się nie oparzyć. I teraz tą część niepotrzebną obcinam. I tym oto sposobem jedno skrzydło mam już zrobione. I w ten sam sposób robię drugie. Mam już zrobione dwa skrzydła i teraz będę przyklejać je z tyłu mojego anioła klejem na gorąco. Aplikuję klej i przyklejam równo. Tak się prezentuje mój anioł ze skrzydłami. Teraz będę przyklejać włosy. Włosy zrobiłam w bardzo prosty sposób. Poucinałam sznurki o długości około 40 cm, a następnie związałam w takie dwa pukle. Jeden chudszy, drugi grubszy. Ten przyjdzie na przód, natomiast ten będzie przyklejony do tyłu. Będę przyklejać pukle klejem na gorąco. Nakładam klej i przykładam włosy. I to samo robię z drugą częścią. Będę je przyklejać w tym oto miejscu. Więc nakładam klej i przyklejam. Teraz wykonam aureolę. Potrzebuję do tego dwie rurki. Biorę pierwszą, robię z niej kółko. Przymierzam, czy taka wielkość aureoli będzie odpowiednia. Pasuje. Więc teraz ucinam i sklejam w tym miejscu klejem na gorąco. Dobrze, teraz biorę drugą rurkę. Nakładam odrobinę kleju na gorąco. Przyklejam rurkę i będę teraz owijać dookoła aureoli. Aureolę mam już owiniętą, więc teraz nadmiar rurki ucinam i sklejam klejem na gorąco. Aureolę przyklejam z tyłu głowy, również klejem na gorąco, w taki oto sposób, żeby była pod lekkim ukosem. Aureolę mam już przymocowaną. Chciałabym, żeby mój anioł z przodu trzymał czerwone serce, też z wikliny papierowej. Więc potrzebuję do tego rurki przygotowane wcześniej i w jednej mam już włożony drut, który będę formować serce. Myślę, że taka wielkość serca jest odpowiednia. I teraz zaczynam owijać serce, czyli tą końcówkę, którą tutaj miałam wcześniej, zawijam na serce, przedłużam rurkę. Z tyłu przyklejam końcówkę rurki klejem na gorąco. I teraz wystarczy pomalować na czerwono. A tak wygląda już skończony anioł.